Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Ciekawostki geoedukacji. Co nas może spotkać w czasie burzy? Występowanie potężnych chmur burzowych związane jest z możliwością pojawienia się kilku towarzyszących im elementów. Wyładowania atmosferyczne, czyli pioruny lub błyskawice, to chyba zjawisko pogodowe, z którym w największym stopniu jesteśmy oswojeni. Wszak trafiają się dosyć często. W Polsce liczba dni z burzą to około 20 do 30 w ciągu roku. Oczywiście zależnie od miejsca w naszym kraju. Czasami efekty błyskawic są wręcz szokujące. W 1939 roku na szczycie Pine Canyon w Utah jeden piorun zabił 835 owiec, które schroniły się pod jedynym drzewem w okolicy. Podobno jeszcze gorzej było w 1888 roku w Etiopii, gdzie pojedyncza błyskawica zabiła 2000 owiec. Pioruny oczywiście trafiają również w ludzi. W niektórych jednak nieco częściej. Jednym z takich pechowców jest major R. Summerford. W 1918 roku w czasie walk we Flandrii w wyniku uderzenia pioruna został zrzucony z konia. Przeżył, ale został sparaliżowany od pasa w dół. Musiał porzucić karierę wojskową. Zajął się łowieniem ryb i właśnie w trakcie takiej czynności w 1924 roku ponownie trafił go piorun. Tym razem została sparaliżowana prawa strona jego ciała. 6 lat później ponownie został porażony piorunem i został już całkowicie sparaliżowany. 2 lata później zmarł i został pochowany na cmentarzu, nad którym później, w 1934 roku, przechodziła burza i uderzył w niego piorun, niszcząc tylko jeden nagrobek. Domyślacie się, który?
To nie major Summerford jest jednak największym pechowcem. To miano należy się Royowi Sullivanowi, którego piorun trafił aż 7 razy i co ciekawsze, każde z tych uderzeń udało mu się przeżyć. Często burzom towarzyszy także grad. Są to kulki lodu, które w historii wielokrotnie odegrały decydującą rolę. Już w Biblii pojawia się informacja, że więcej ich zmarło od kamieni gradowych niż ich zginęło od miecza Izraelitów. To cytat z Księgi Jozuego 10-11. Ogromne gradobicie, według relacji historycznych, wpłynęło także na króla Anglii Edwarda III w czasie wojny stuletniej. W 1360 roku doprowadziło ono do śmierci 1000 żołnierzy i 6000 koni. Efektem było zaprzestanie prób ataku na Francuzów. Oczywiście dość trudno zweryfikować takie wydarzenia sprzed setek lat. Jednak nawet obecnie dochodzi do opadów gradu, w wyniku którego ludzie tracą życie. W 2005 roku w Syczuanie w Chinach w wyniku silnego gradobicia zginęło 18 osób, a kolejne 25 zostało rannych. Dodatkowo uszkodzeniu uległo 28 tysięcy domów. Nie zawsze to, co już leży na ziemi jako jeden kawałek, spadło w takiej postaci z nieba. Istnieje coś takiego jak zjawisko regelacji, którego efektem jest połączenie w jedną bryłę gradzin leżących już na ziemi. Dlatego można usłyszeć o tak zwanych słoniowych gradzinach, które miały ważyć dziesiątki, a nawet setki kilogramów. Obecnie duże kawałki lodu spadające z powietrza mogą powstawać jeszcze z innych przyczyn, niekoniecznie naturalnych. Mogą pochodzić z oblodzonych samolotów lub wycieków z ich toalety. W 2003 roku jednemu z mieszkańców Kalifornii udało się wygrać sprawę w sądzie z American Airlines z powodu zniszczeń na łodzi dokonanych przez niebieski lód, pochodzący z toalety w samolocie. Grad to nie tylko sama woda w postaci lodu. Czasami w jego środku można znaleźć pestkę. Doniesienia na ten temat są bardzo różne. Można dotrzeć do informacji o znalezieniu w środku gradziny żywych żab, małego żółwia, robaków, żuków czy ryb.
Kolejne problemy z gradem dotyczą jego ilości. W 1925 roku w Iowa spadła jego półmetrowa warstwa. W 1865 roku według świadków gradu było jeszcze więcej. Twierdzili, że lód sięgał do wysokości 5 metrów. Z wydarzeń nieco bliższych współczesności, a więc i lepiej udokumentowanych, warto wspomnieć o 1959 roku, kiedy to w Kansas warstwa gradu sięgnęła pół metra, a do odśnieżania trzeba było użyć buldożerów, bo zwykłe pługi śnieżne nie mogły sobie poradzić.